Dobra, siema. E, Z tej strony Visual i dzisiaj zapraszam Was na filmik, który będzie związany o tym, czyli który będzie powiązany z tym, co ja będę wykonywał e, na YouTube, więc e, na pewno mm, nap- napisałem to już, ale nie wszyscy lubią czytać takie rzeczy, więc po prostu to powiem. Na pewno będę grał w gry takie jak League of Legends, e, tutaj z różnymi osobami, z Davixonem, możliwe z Kuku, Skoku, e, tak. E, W Minecrafta niekoniecznie spontanicznie tutaj w Minecrafta, ale w wersję jeden dwa pięć. Y, Wiem, że y, są nowsze jeden siedem dwa, jeden siedem cztery, ale mi ta jeden dwa pięć po prostu odpowiada najlepiej, więc gra będzie na hardkorze single player. Myślę, że to też może być fajne. Duel of Champions, y, tutaj mecze, myślę, że jeden mecz dziennie wystarczy. Zresztą takie, to jest nudne tak oglądać takie karty. Oczywiście Smite. Smite może pojawiać się częściej y, niż League of Legends y, lub czy Duel of Champions, Minecraft, ale najczęściej chyba jednak będę nagrywał Ghost Recona. Y, ta gra po prostu odpowiada mi najbardziej i myślę, że to właśnie nią będę próbował nabić sobie subskrybację na YouTube i no i mm, łapki w górę. Yy, więc to by było na tyle. Oczywiście możecie odwiedzać mój kanał, a ja kończę i zapraszam Was do subskrybowania i do komentowania. Cześć!